Gramy ze spadkowiczem z ubiegłego sezonu z Ekstraklasy, z Piastem Gliwice. Na dodatek będzie to mecz wyjazdowy. Piast Gliwice z kursem aż jeden zero jeden no jest murowanym faworytem do awansu, a właściwie do wygrania całej tej ligi. Natomiast my z kursem trzydzieści cztery jesteśmy gdzieś tam na jedenastym miejscu, a więc możemy co najwyżej teoretycznie bić się o ten środek tabeli. Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku naszej wspaniałej kariery Kazimierza Węgrzyna. Jesteśmy oczywiście w G K S-ie Katowice, no i startujemy drugi sezon naszej przygody. No jak spojrzymy na ten kalendarz, na ten terminarz, no nie jest on może najszczęśliwszy, bo jak przypomnieliśmy sobie zresztą na początku tego odcinka, ten mecz inaugurujący te rozgrywki, mecz otwarcia zagramy na wyjeździe z Piastem Gliwice, a więc z ekipą z najwyższej półki. No sami już jesteśmy ciekawi, jak spiszemy się w starciu z tak renomowanym rywalem. Ale zanim przejdziemy do tego jakże ważnego meczu, no w końcu pierwszego w tym sezonie, no to jeszcze spójrzmy, bo zarząd znowu przypomina nam o swoich oczekiwaniach. Oczywiście w rozgrywkach ligowych mamy zająć środek tabeli, a w Pucharze Polski osiągnąć drugą rundę. No niech będzie. Jak się okazuje, główny księgowy poinformował nas, że klub sprzedał pięćset siedem karnetów na nadchodzący sezon. No nie jest to jakaś liczba powalająca, no ale z drugiej strony, kiedy weźmie się pod uwagę obiekt, jakim dysponuje Gieksa, a więc popularny Blaszok o nie najwyższych standardach, no to trudno się dziwić. No dobra, czas najwyższy przejść do założeń taktycznych na ten mecz z Piastem Gliwice. No i co ważne i od razu warte podkreślenia, w tym spotkaniu od pierwszej minuty zobaczymy aż pięciu naszych nowych zawodników z tej szóstki, którą ściągliśmy przed tym sezonem do klubu. No a jak to wygląda w praktyce personalnie? W bramce już mamy nową twarz, to Podleśny. Dalej w obronie od lewej i tu również nowy transfer, doświadczony Dziwniel, bardzo na niego liczymy. Dalej Repka i Jędrych Wojciechowski. W drugiej linii na lewym skrzydle Błąd. W środku pomocy Figiel ma nowego partnera, jest nim Kalinkowski. Natomiast na prawym skrzydle to również nowa twarz, Hebel. No i na ataku Szymczak, który po raz pierwszy utworzy duet napastników z nowym zawodnikiem Drzazgą. No i już jesteśmy w szatni domowego obiektu Piasta, a więc na Stadionie Miejskim w Gliwicach. No co tu dużo mówić, przed tym spotkaniem odczuwamy spore poddenerwowanie, gdzieś się kłębią te emocje, no ale przecież nie ma się co dziwić, będziemy się mierzyć jeszcze z do niedawna ekstraklasowym zespołem. No i faktycznie w szeregach gospodarzy przecież można zauważyć kilka znaczących, rozpoznawalnych nazwisk. No to nie jest anonimowy zespół, no absolutnie. A na ławce rezerwowej, na ławce trenerskiej kogo tutaj mamy? No proszę bardzo, Maciej Skorża. Tak więc nasz Kaziu będzie mógł się zmierzyć z utytułowanym szkoleniowcem.
trzydziesty pierwszego lipiec, godzina dwunasta trzydzieści, mecz inaugurujący dla nas nowy sezon. Gospodarze w ustawieniu cztery cztery jeden jeden na szpicy Toril i jak widzieliśmy za jego plecami Szelągowski. No jeszcze nasza formacja dla wszystkich oglądających transmisję telewizyjną. No tak, takie wydarzenie chcą oglądać kibice jednak w całej Polsce. No i tu widzimy już pierwsze zespoły z pierwszymi wynikami w tej kolejce. Hebel z piłką przy nodze próbuje atakować prawą stroną boiska, ale ma tu krycie zawodnika, no niestety to dośrodkowanie zablokowane, ale spokojnie. Wojciechowski zbiera futbolówkę, centruje w pole karne, no ale nie ma tu żadnego z naszych zawodników. Piłka cały czas w powietrzu, Szymczak ładnie ją sprowadził na ziemię, Hebel utrzymuje się przed polem karnym, dynamicznie przyspieszył, centruje płasko, no ale tu niestety wybijają, szkoda. Ale moment, co tu się stało? Sędzia podbiega, czy tam był któryś z naszych zawodników faulowany? No co jest zastanawiające, wydaje się, że nic tam chyba takiego nie było, ale sprawdźmy weryfikację i mamy karny. Do piłki pewnym krokiem podchodzi nasz wicekapitan Figiel, strzela mocno, no i niestety Plach to broni, ależ fatalnie wykonana ta jedenastka, no tragedia. I już gospodarze Czerwiński do przodu, Szelągowski, Toril zrobi tutaj kółeczko, Dzurik, atakowany Hebran, ale zagrywa w uliczkę Toril, niebezpiecznie Podleśny, fantastycznie Jędrych jeszcze wybija. Styczek urywa się naszym obrońcom na prawym skrzydle, rozpędzony tutaj seria zwodów dośrodkowej, Toril opanował piłkę, no jest groźnie, to ale Szelągowski z najbliższej odległości Podleśny. Rzut rożny dla naszego zespołu, Dziwniel centruje na drugi słupek, niestety zawodnicy Piasta daleko ekspedują tą futbolówkę, ale spokojnie, pierwszy do niej dopada Szymczak, będziemy budowali swoją akcję od nowa. Zagranie ładne, Dziwniel w polu karnym będzie strzelał, nie, wyrzuciło go to, dogrywa Hebel, ależ fantastycznie uderza pod poprzeczkę, no co za zaskakująca sytuacja, trzydziesta pierwsza minuta, wychodzimy na prowadzenie, to jest jeden do zera, pięknie. Wojciechowski wznawia grę wyrzutem piłki z autu prosto pod nogi do Drzazgi, Hebel, ale jest tu atakowany Wojciechowski, centrum w pole karne, Szymczak, uderzenie, ależ parada Placha, no nieprawdopodobne, no to powinno być dwa do zera. To jest koniec pierwszej połowy i zarówno kibice na stadionie, jak i my wszyscy zgromadzeni przed odbiornikami telewizyjnymi zapewne przecieramy oczy ze zdumienia. No ale takie są fakty, prowadzimy jeden do zera z Piastem w Gliwicach. Jest fantastycznie, a mogło być przecież nawet jeszcze lepiej. Zmarnowaliśmy między innymi rzut karny. Zobaczymy, jak będzie wyglądać druga odsłona tego meczu, bo niewątpliwie gospodarze rzucą się na nas z impetem. Jędrych utrzymuje się przy piłce, ale jest atakowany przez przeciwnika, odgrywa Figiel do przodu, Drzazga, podaje, tam jeden się przewrócił z naszych, Kalinkowski, ależ uderzenie fenomenalne zza pola karnego, ależ wkręcił tą piłkę gdzieś tam przy spojeniu, Plach się rzucił, ale nie sięgnął tego, sześćdziesiąta druga minuta i istne szaleństwo, prowadzimy dwa do zera. Mamy rzut wolny w środkowej strefie boiska, Repka wykonuje ten stały fragment gry, błąd, dziwnie, no ależ mamy ten fantastyczny wynik, teraz tylko utrzymywa się przy piłce, ale Szymczak, zagranie piękne w uliczkę do Drzazgi, bramkarz leży, ostry kąt, pusta bramka i to się musiało tak skończyć, no coś nieprawdopodobnego, co tu się dzieje dzisiaj na stadionie w Gliwicach, sześćdziesiąta ósma minuta i to jest wynik trzy zero. Plach rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim wykopem, ale powiedzmy sobie szczerze, gospodarze są już na kolanach, właściwie na deskach.
Choć mamy siedemdziesiątą ósmą minutę i jeszcze próbują. Rakowiecki w polu karnym będzie strzelał, jest groźnie, ale w ostatniej chwili zablokowany. No przecież myśmy już i taką przewagę bramkową potrafili roztrwonić. Jeszcze strzał, ale zablokowany Rakowiecki w polu karnym. Gospodarze rozgrywają piłkę, ale tracą. Fatalna pomyłka. osiemdziesiąta druga minuta tego szalonego spotkania i robimy pierwszą zmianę na prawym skrzydle. Hebel zostanie zmieniony przez Daniana Pawlasa. Jeszcze Wojciechowski będzie wznawiał grę wyrzutem piłki z autu na wysokości gdzieś pola karnego przeciwników. Figiel tutaj atakowany, ale ładnie się utrzymał. Dośrodkowanie. Tam Drzazga próbował walczyć, ale Olszewski ostatecznie Figiel utrzymujemy się przy piłce. Kalinkowski, ładne uderzenie kąśliwe zza pola karnego, ale minimalnie obok słupka. Rzut wolny dla gospodarzy, Pyrka, zagranie do przodu jest tutaj Toril, podaje do Danczaka, ten w pole karne ponownie Pyrka, ale to już jest osiemdziesiąta czwarta minuta, tego już nam chyba nikt nie odbierze. Czerwiński, Kamiński wzdłuż naszego pola karnego, Drzazga, ależ tam ofiarnie próbował odebrać piłkę, ostatecznie gospodarze się utrzymują, Boatek na prawą stronę, jest tu Danczak w pole karne, Steczyk przy linii końcowej, w polu karnym odwraca się, Boateng strzela, ależ nad poprzeczką spokojnie. osiemdziesiąta szósta minuta i jeszcze jedna zmiana, wyczerpany Rafał Figiel opuszcza boisko, w jego miejsce Michał Kaput. To już dziewięćdziesiąta minuta, jeszcze Podleśny rozpoczyna grę dalekim wykopem spod własnej bramki, ale Kamiński przechwytuje Pyrka, zagranie na wolne pole, Rakowiecki wpada w pole karne, jest niebezpiecznie, strzela, no i niestety tak się to musiało skończyć, a więc tracimy bramkę jeden do trzech. Miejmy nadzieję tylko, że to tylko honorowe trafienie dla gospodarzy. Ostatnie sekundy tego spotkania, ale jeszcze jedna zmiana na czas. Drzazga opuszcza boisko, w jego miejsce Kozłowski. To jest koniec tego meczu i wciąż aż trudno uwierzyć, co tu się właściwie dzisiaj stało w Gliwicach. Ostatecznie wygrywamy z Piastem aż trzy do jednego w meczu, w którym nikt nie dawał nam najmniejszych szans, a jednak oszukaliśmy przeznaczenie. Trzeba jeszcze odnieść się do statystyk za to spotkanie, a te mówią jasno, że gospodarze byli stroną przeważającą, stwarzali sobie sytuację pod naszą bramką, no ale nie byli w stanie ich wykorzystać. Przecież oddali aż dwadzieścia pięć strzałów wobec naszych jedenastu, współczynnik X G dwa piętnaście, dla nas jeden osiemdziesiąt cztery, ale ostatecznie tego dnia to my byliśmy lepsi o te dwie bramki. O bramki, które ostatecznie strzelają nasi nowi zawodnicy, tak, bo zarówno Hebel, Kalinkowski, jak i Drzazga to nasi nowi piłkarze przed tym sezonem. I tym samym po tym pierwszym meczu, w którym nie spodziewaliśmy się żadnych punktów, dopisujemy sobie na nasze konto aż trzy oczka, wskakujemy chwilowo na trzecie miejsce i wygląda to naprawdę pięknie. No i pomyśleć, przed tym meczem było tyle nerwów, tyle stresów, no wydawało się, że w takim spotkaniu no to nie mamy specjalnie czego szukać. No jechaliśmy do tych Gliwic jak na skazanie, jak na ścięcie, jak na wyrok, a tymczasem wracamy z tak efektownym zwycięstwem. No ale to wszystko zasługa naszych zawodników, a przede wszystkim naszego menedżera, bo to przecież nasz Kaziu poprowadził ich do tej fantastycznej wiktorii. W przeciwieństwie oczywiście do trenera Piasta Gliwice, więc Macieja Skorży, który z kolei doskonale zdaje sobie sprawę, no, że to nie był jego dzień i w tej pierwszej konfrontacji z Kaziem Węgrzynem musiał uznać jego wyższość. Oczywiście M V P tego spotkania to Krzysiu Drzazga, strzela bramkę, zalicza jedną asystę, ocena końcowa osiem zero.
Ale z naszych nowych zawodników nie tylko jego trzeba pochwalić, bo i Hebel strzela ładną bramkę, ale najpiękniejsze trafienie zalicza oczywiście Kalinkowski. Fenomenalny gol. No a Kazak jak to Kazak jest po prostu szczęśliwy z tego nieoczekiwanego zwycięstwa, co potwierdził jeszcze na pomeczowej konferencji prasowej i stwierdził, że perfekcyjnie wykonaliśmy nasz plan. Tak jest. Trochę już opadły emocje po tym historycznym zwycięstwie w Gliwicach. W kalendarzu mamy pierwszego sierpnia, zatem przed nami jeszcze okrągły miesiąc letniego okienka transferowego. Popatrzmy zatem na stan finansów klubu. Bilans ogółem, jak widzimy, wynosi osiem milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak więc jest naprawdę gruby pieniądz w naszym skarbcu. Tyle tylko, że pamiętajmy, że na ewentualne transfery mamy z tego tylko niewielki procent. A my tymczasem już pośpiesznie przechodzimy do naszego kolejnego ligowego spotkania, w którym to gościć będziemy na naszym stadionie w Katowicach Koronę Kielce. No i tutaj taka mała ciekawostka, jak się okazuje, bukmacherzy w nas upatrują co prawda nieznacznego, no ale jednak faworyta tego meczu. My jednak doskonale pamiętamy, jak ciężką klęskę ponieśliśmy w ubiegłym sezonie z rąk Korony Kielce. Dla tych, którzy nie pamiętają, no to przypomnę, jeden do pięciu. No to był prawdziwy blamaż, zatem pytanie jest jedno, jak spiszemy się teraz? No niestety ostatecznie przegrywamy to spotkanie zero do dwóch, będąc zespołem wyraźnie zresztą słabszym, dlatego chyba nawet nie możemy mieć pretensji o ten wynik. Przełomowe pięć minut w tym meczu pomiędzy siedemdziesiątą drugą a siedemdziesiątą siódmą minutą to były dwa gole Łukowskiego, po których leżeliśmy na deskach. Jak się później okazało, nie byliśmy się w stanie już podnieść i to był prawdziwy knockout. Jesteśmy zatem bez punktów, osuwamy się na dziesiąte miejsce w tabeli, ale jeszcze w tej kolejce nie grały swoich meczy Resovia Rzeszów i Piast Gliwice, tak więc możemy spaść jeszcze niżej. No krótko mówiąc, Kaziu nie ma szczęścia do tej Korony, bo oprócz wspomnianej tej ciężkiej klęski jeden do pięciu, no to w zeszłym sezonie ulegliśmy również w Kielcach dwa do trzech, no a teraz ponownie zero do dwóch. No wybitnie ta kielecka Korona nam nie leży. No dobra, było, minęło, zapominamy już o tej domowej porażce, bo przecież przed nami trzecia ligowa kolejka, w której to wyruszamy do Olsztyna na starcie z tamtejszym Stomilem. No i co prawda, pomimo że nie jesteśmy faworytami w tym spotkaniu, to mimo wszystko liczymy na pozytywną postawę naszego zespołu. Ale wcześniej w kuluarach siedziby P Z P N U odbędzie się uroczyste losowanie pierwszej rundy Pucharu Polski, tak więc no na kogo trafimy? Górniczy Klub Sportowy Bełchatów kontra Górniczy Klub Sportowy Katowice. Zatem wygląda, że nie jest najgorzej i liczymy po cichu na drugą rundę Pucharu Polski. Powracamy już na pierwsze ligowe boiska, a tu się dzieją rzeczy niezwykłe i piękne. Oto bowiem wygrywamy wysoko, pewnie i efektownie w Olsztynie ze Stomilem aż cztery do jednego. I to pomimo, że w tym meczu przegrywaliśmy od czterdziestej pierwszej minuty zero do jednego, To jednak druga połowa należała do nas, a w tej zmiażdżyliśmy gospodarzy. Hat-trickiem popisał się Filip Szymczak, jedną bramkę dołożył Krzysiu Drzazga, no i wynik poszedł w świat. Dopisujemy sobie zatem te trzy punkty, no i wskakujemy na należne nam piąte miejsce w tabeli. No takie mecze i takie wyniki cieszą i pozwalają uwierzyć, że w tym sezonie jesteśmy w stanie ugrać coś więcej niż tylko to miejsce w środku tabeli założone przez zarząd. Przecież my marzymy o barażach. No i jeszcze jedno, no bo przecież nie można przejść obok takiego wydarzenia obojętnie. Zawodnikiem tego spotkania ze Stomilem Olsztyn oczywiście Filip Szymczak, autor hat-tricka, ocena końcowa okrągła dycha. A pomyśleć, że po tych pierwszych dwóch spotkaniach, gdzie nie wpisał się na listę strzelców, już powoli obawialiśmy się, czy nie zatracił swojego instynktu strzeleckiego. Ale nie, nic z tych rzeczy, już rozpoczyna swoją kanonadę w nowym sezonie. Panie i panowie, oto doniosła chwila. Nasz Kaziu Węgrzyn po raz pierwszy w swojej historii dokonuje transferu gotówkowego. Kupuje bowiem za czterdzieści osiem tysięcy złotych ze Stadionu Śląskiego absolutnego dzieciaka, szesnastoletniego Igora Kłodę. Ale spokojnie, to nie zwykły dzieciak, to cudowne dziecko śląskiej piłki. Igor to niezwykle utalentowany prawy obrońca, który swobodnie może zagrać również na pozycji stopera, ale co ważniejsze, pomimo jego młodego wieku, tych zaledwie szesnastu lat, już dysponuje niezłymi umiejętnościami, co więcej, lepszymi niż nasz etatowy dotychczasowy prawy obrońca Wojciechowski. Wygląda więc na to, że prędzej niż później wskoczy do pierwszej jedenastki. No i tego mu życzymy, a przy okazji dalszego rozwoju. Przechodzimy już do naszego kolejnego ligowego spotkania. Będziemy gospodarzem w meczu z Pogonią Siedlce, a więc tegorocznym beniaminkiem pierwszej ligi. Trudno się zatem dziwić, że stawiani jesteśmy w roli faworyta. No i mamy tylko cichą nadzieję, że z tej roli wywiążemy się w stu procentach, no i sięgniemy tutaj po zwycięstwo. No i oczywiście wygrywamy ten mecz na sporym luzie, bez większych problemów dwa do zera, po bramkach, których autorami są Hebel i Drzazga, a przy obu tych trafieniach asystował Błąd. Dopisujemy sobie zatem te dość łatwo ugrane trzy punkty, no i uwaga, wskakujemy aż na drugie miejsce w tabeli, no sensacja. Co ciekawe, na fotelu lidera jest G K S Jastrzębie, który po pierwszych czterech kolejkach ma komplet zwycięstw, a który, jak pamiętamy, w zeszłym sezonie długo bronił się przed spadkiem, zresztą podobnie jak i my. No ten początek sezonu mamy niezwykle udany, ale nie zapominajmy, teraz graliśmy ze słabszym rywalem, takim jak choćby właśnie Pogoń Siedlce, a przed nami znacznie bardziej wymagający. Zobaczymy, czy podtrzymamy tak dobrą formę. A nasz Kazek przyłapany przez jednego z dziennikarzy przed wejściem do budynku klubowego, zapytany o Igora Kłodę, tylko potwierdził, że to klasowy zawodnik, I fakt, że chciał przyjść do naszego klubu, jest bardzo wymowny. No dobra, czas najwyższy przejść do naszego kolejnego ligowego spotkania. No tyle tylko, że teraz czeka nas naprawdę bardzo trudny mecz. No teoretycznie drugi najtrudniejszy w całym sezonie po tym wyjazdowym spotkaniu z Piastem Gliwice. A z kim gramy? No z innym spadkowiczem z Ekstraklasy. Tym razem jest to Stal Mielec. Jest to spotkanie również wyjazdowe, dlatego bukmacherzy są tu oczywiście zgodni. Faworyt tego meczu może być tylko jeden i są to gospodarze. No już jesteśmy na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Mielcu. No emocje towarzyszące temu spotkaniu są oczywiście olbrzymie, podobnie zresztą jak miało to miejsce przed meczem z Piastem. W Gliwicach ostatecznie sensacyjnie sięgnęliśmy po zwycięstwo, ale czy tu również mamy jakiekolwiek szanse, żeby powtórzyć równie dobry rezultat? No niewątpliwie będzie o to niezmiernie ciężko, no ale trzeba w to wierzyć do samego końca. A tak w ogóle to jeszcze taka mała ciekawostka, bo w składzie gospodarzy widzimy przecież znajomą twarz. Chodzi oczywiście o Ernesta Terpiłowskiego, którego w zeszłym sezonie jako jedynego zawodnika nasz Kaziu wytransferował, a właściwie wypożyczył do naszego klubu. Później chcieliśmy podpisać z nim kontrakt, bo ten mu wygasał, ale ostatecznie wybrał jednak Stal Mielec. No niestety. trzynastego sierpnia, godzina szesnasta, startujemy mecz w ramach piątej kolejki pierwszej ligi. Wojciechowski wznawia grę wyrzutem piłki z autu, Kalinkowski, ponownie Wojciechowski, takie wysokie dośrodkowanie, Szymczak zgrywa Drzazga, ależ w ostatniej chwili zablokowany, no taka sytuacja, szkoda. Janiszewski przy piłce, dalekie zagranie do przodu, jest tutaj Szymczak, opanował ładnie tą piłkę, ale jest pod presją rywali, wycofuje. Teraz Jędrych rusza do przodu, mija linię środkową boiska, Kaput do przodu, Szymczak, ładnie Drzazga, Szymczak, ależ mu pięknie odegrał Szymczak, strzelam, ależ fantastycznie, no zupełnie zaskakująca, błyskawiczna akcja naszego zespołu, strzał przy słupku, bramkarz bezradny, a my w dwudziestej ósmej minucie obejmujemy prowadzenie jeden zero. Terpiłowski przy piłce sunie prawym korytarzem boiska, będzie dośrodkowanie, tak jest, ale Jędrych tu spokojnie, fantastycznie ustawiony, zgrywa futbolówkę do Drzazgi, Drzazga, ale zwolnił naszą akcję, wycofuje Hebel, Kalinkowski, dalekie zagranie do przodu, Szymczak tu powalczył, ale niestety Kalinkowski odzyskuje piłkę, ładnie znowu Szymczak, osaczony, Kaput dostrzega na prawej stronie boiska wychodzącego Hebla, Hebel ma trochę miejsca, spod linii końcowej, dośrodkowanie, Szymczak strzela, co tu się stało, piłka się odbija, to chyba gol samobójczy, jednak Filip Szymczak, to jemu uznano tą bramkę, w każdym razie trzydziesta druga minuta, my prowadzimy dwa do zera, gospodarze na kolanach. Gospodarze przy piłce, a konkretnie Serafin. Szymczak go tutaj atakuje, niestety nieprzepisowo, sędzia podbiega, no czy to będzie czerwona kartka, no to byłby prawdziwy dramat. No miejmy nadzieję, że nie, na szczęście kamień spada z serca, to tylko żółty kartonik, ale już zawodnicy Stali wznowili grę, Nowicki wycofuje, Perez do przodu, Kramarz rozgląda się, Serafin, zagranie na wolne pole, na prawe skrzydło, jest tu Nowicki wychodzący, Domański, no i niestety zamyka tą akcję, no długo się nie cieszyliśmy z tego dwubramkowego prowadzenia. Trzydziesta szósta minuta, jeden dwa.
Jędrych przy piłce ładnie uspokoił grę, jak przystało na kapitana. Janiszewski do przodu, Kaput, ale tutaj przeszkadza trochę sędzia w grze. Ponownie Janiszewski, rozgląda się, zagranie, błąd. Szymczak tu zrobi takie kółeczko, podanie na prawą stronę, wyrzuciło to trochę Hebla, ale Wojciechowski dośrodkowanie, no zbyt mocne niestety, ale Szymczak zamyka to dziwnie, jeszcze jedna wrzutka, ale gospodarze wybijają spokojnie. Kaput przytrzymuje piłkę, jesteśmy przed polem karnym Stali Mielec. Wojciechowski dośrodkowanie, Szymczak nabiega na tą piłkę, strzela przy samym słupku, nieprawdopodobne trzy do jednego, albo i też nie, bo sędzia podbiega. Czy tam była pozycja spalona? No wydaje się, że chyba nie, no ale już mamy weryfikację, no i gol jest uznany. Ależ nieprawdopodobne emocje, to już czterdziesta piąta minuta tego meczu, no utrzymać to dwubramkowe prowadzenie do przerwy byłoby fantastycznie, ale gospodarze przy piłce. Terpiłowski, Nowicki tutaj zwolnił akcję, zagranie Kramarz, Terpiłowski, podanie prostopadłe w pole karne Sadłocha, Podleśny broni, ależ fenomenalna interwencja, brawo! No i to jest koniec tej niesamowitej pierwszej połowy, no że z tego spotkania nie ma transmisji telewizyjnej, no to jest przecież prawdziwa uczta. Prowadzimy sensacyjnie aż trzy do jednego po klasycznym, fantastycznym hat-tricku naszego wyborowego strzelca Szymczaka. No ale trzeba też podkreślić, że gospodarze są zaskakująco słabi i oddali zaledwie dwa strzały, z czego jeden zakończył się bramką. Pytanie teraz brzmi, czy dowieziemy to zwycięstwo do końcowego gwizdka? To już sześćdziesiąta trzecia minuta meczu, no i niestety złe informacje. Kontuzji ulega Krzysiu Drzazga. Miejmy nadzieję, że to nic poważnego. W jego miejsce wchodzi na murawę Filip Kozłowski. Czas pędzi błyskawicznie, bo to już siedemdziesiąta ósma minuta spotkania. Boisko opuszcza słabo grający Adrian Błąd. W jego miejsce na lewe skrzydło pojawia się Pawlas. Serafin przy piłce w środkowej strefie boiska, zagranie do przodu, Sadłocha, Sobiecki na lewym skrzydle. No to są już ostatnie minuty tego spotkania, byleby dotrwać już do końcowego gwizdka i będziemy w domu. Sobiecki w polu karnym, dośrodkowanie Sadłocha, no i niestety strzela przy słupku, gospodarze zmniejszają swoje straty, no i robi się naprawdę nerwowo, czy wymsknie się nam to zwycięstwo? Aż pięć minut doliczonego czasu gry robimy jeszcze jedną zmianę na czas. Boisko opuszcza Kalinkowski, w jego miejsce na murawie melduje się nasz wicekapitan Figiel. Miejmy nadzieję, że uspokoi grę już do samego końca. To jest koniec tego meczu. Ostatecznie resztkami sił dowozimy to zwycięstwo do końca. Choć trzeba przyznać, że w końcówce zrobiło się naprawdę nerwowo po tym golu kontaktowym dla gospodarzy z osiemdziesiątej szóstej minuty. Już widzieliśmy oczami wyobraźni ten czarny scenariusz, że stracimy tą wygraną. Ale nie, nasi zawodnicy walczyli tu i bronili do upadłego, czego zresztą najlepszym dowodem są jeszcze dwie żółte kartki w doliczonym czasie gry. No i co zatem poszło? Dopięliśmy swego. Kolejne sensacyjne trzy punkty stały się faktem, a jako że w tej kolejce G K S Jastrzębie przegrał z Ruchem Chorzów, tym samym wskakujemy na fotel lidera. No coś nieprawdopodobnego. Krótko mówiąc, dopiero pierwszych pięć kolejek nowego sezonu za nami, a my tymczasem rozegraliśmy i wygraliśmy teoretycznie w dwóch najtrudniejszych meczach całego sezonu, a więc z dwoma spadkowiczami z Ekstraklasy, na dodatek na ich boiskach. Coś niewiarygodnego, co za sensacja. No ale oczywiście nie byłoby tych sensacji Gdyby nie on. Filip Szymczak kolejny raz zawodnikiem meczu i po raz drugi w tym sezonie kompletuje hat-tricka. Ocena końcowa dziewięć dwadzieścia. No absolutnie wielkie brawa. Po tym zaskakującym zwycięstwie ze Stalą Mielec, no co tu dużo mówić, no jesteśmy napakowani jak kabanosy, pełni pozytywnych emocji i wibracji, no które miejmy nadzieję poniosą nas do kolejnego zwycięstwa, dlatego już nie ma na co czekać, tylko zmierzamy do następnej kolejki w pierwszej lidze, a teraz zagramy w roli gospodarza na naszym stadionie w Katowicach ze Skrą Częstochowa. Bukmacherzy zdają się być pewni, to my jesteśmy faworytami w tym meczu, dlatego tylko trzeba to potwierdzić na murawie. No i faktycznie potwierdzamy, że byliśmy faworytami i ostatecznie wygrywamy w tym meczu. No tyle tylko, że jakim wynikiem, no i w jakich okolicznościach. Mecz kończy się jeden do zera po golu strzelonym dopiero w dziewięćdziesiątej minucie tego spotkania. Oczywiście przez niezawodnego Filipa Szymczaka, no ale niewiele brakło, a wygłupilibyśmy się i skompromitowali na własnym boisku. No i tym samym dopisujemy te jakże wymęczone trzy oczka, umacniamy się na fotelu lidera, ale jeszcze czekamy w tej kolejce, co zagrają G K S Jastrzębie i Ruch Chorzów, które są za naszymi plecami. No niewątpliwie to zwycięstwo jakiejś chluby czy chwały to nam nie przynosi, no ale niewątpliwie i takie spotkania trzeba czasem jakoś przepchać, no byleby te trzy punkty zgarnąć. A w międzyczasie finalizujemy jeszcze jeden transfer, a właściwie wypożyczenie, bo właśnie na takiej zasadzie ściągamy do naszego klubu dwudziestodwuletniego skrzydłowego z Górnika Łęczna Michała Golińskiego. Jak do tej pory no nie mieliśmy zbyt dużego pola manewru na skrzydłach, bo zaledwie trzech naszych zawodników potrafi grać na tych pozycjach. To oczywiście Błąd, Hebel, no i Pawlas. Dlatego konieczne stało się poszukanie jeszcze jednego piłkarza, który wzmocniłby tutaj rywalizację. Wydaje się, że Michał Goliński idealnie wpisuje się w to zadanie. Co niezwykle ciekawe, jeszcze w zeszłym sezonie w barwach Górnika Łęczna dość często i regularnie grał. Co prawda głównie z ławki rezerwowych, no ale jednak, a poza tym na poziomie ekstraklasy. Tymczasem teraz, kiedy Górnik Łęczna spadł do pierwszej ligi, zupełnie odsunął go od pierwszego składu. Jest to co najmniej dziwne i zastanawiające. No ale mniejsza z tym, skorzystaliśmy na tym my. Zresztą sam Kazek potwierdził jednemu z dziennikarzy, jak bardzo jest podekscytowany i zadowolony ze ściągnięcia Golińskiego do klubu. No ale to, czy rzeczywiście on okaże się wzmocnieniem dla naszego zespołu, no to już zweryfikuje boisko. Zobaczymy. No i niestety nie najlepsza informacja, nasz środkowy obrońca Grzegorz Janiszewski ulega kontuzji stłuczenia uda, niezdolny do gry do dwunastu dni. Mimo wszystko chyba nie możemy narzekać, bo jak na razie przynajmniej kontuzje wydają się omijać nasz zespół szerokim łukiem. No i już przechodzimy do ostatniej kolejki ligowej w sierpniu. Tym razem gramy na wyjeździe z Miedzią Legnica, no i niewątpliwie jest to mecz trudny.
Jeden z trudniejszych chyba w całym sezonie, zapowiada się naprawdę ciężki bój, dlatego chyba w ciemno bralibyśmy tutaj remis i jeden punkt. Czy ktoś tu coś mówił o jednym punkcie? No nie, nic z tych rzeczy. Przecież my to spotkanie ku zaskoczeniu wszystkich wygrywamy. Co więcej, to zwycięstwo jest w pełni zasłużone, choć skromne, bo zaledwie dwa do jednego po bramkach niezawodnego Filipa Szymczaka, no i Krzysia Drzazgi. Gospodarze strzelają w siedemdziesiątej minucie bramkę kontaktową. W końcówce zrobiło się ponownie trochę nerwowo, ale jak się okazało, to było wszystko, na co było dzisiaj stać zawodników Miedzi. Dopisujemy sobie te trzy punkty, no i umacniamy się na pierwszym miejscu. Tym samym jesteśmy już samotnym liderem pierwszej ligi. Oczywiście Piast Gliwice ma wciąż do rozegrania jeszcze dwa zaległe spotkania, ale nawet gdyby oba wygrał, to w najlepszym przypadku byłby na drugim miejscu z szesnastoma oczkami. No co tu dużo mówić, to kolejne niespodziewane, a wręcz nawet zaskakujące zwycięstwo, no jest powodem do świętowania w klubie. Trzeba po tym meczu jeszcze wyróżnić zawodnika tego spotkania, którym jest prawy obrońca Zbigniew Wojciechowski, który asystował przy obu trafieniach Szymczaka i Drzazgi. Brawo. A to zwycięstwo z Miedzią Legnica jest już naszą piątą wygraną ligową z rzędu. No takiego startu nowego sezonu to nasz Kaziu chyba nie wyobrażał sobie w najśmielszych snach. W kalendarzu mamy pierwszego września, tak więc do zamknięcia letniego okienka transferowego pozostały już tylko ostatnie dwa dni. Pytanie zatem, czy jeszcze wzmocnimy nasz zespół jakimś zawodnikiem? No Kaziu wydaje się, że zaprzecza, ale on tak często mówi, a później przecież robi zupełnie co innego. No zobaczymy. Zawodnikiem miesiąca w sierpniu w pierwszej lidze oczywiście Filip Szymczak. W sześciu spotkaniach notuje aż osiem trafień, średnia końcowa siedem osiemdziesiąt siedem. No powoli już zadajemy sobie pytanie, czy Szymczak jest w stanie sięgnąć po koronę króla strzelców na zapleczu Ekstraklasy. No przy tej formie z początku sezonu wydaje się, że jest to możliwe, no ale zobaczymy, czas pokaże. No a menedżerem miesiąca w pierwszej lidze w sierpniu, no tu chyba nie może być mowy o zaskoczeniu. Wybór mógł być chyba tylko jeden, oczywiście nasz Kaziu Węgrzyn. Pięć spotkań, pięć zwycięstw. No werdykt mógł być tylko jeden. Prezes Szczerbowski również zadowolony, że Węgrzyn otrzymał nagrodę, powiedział, jak wielka duma go napawa, patrząc na tą ciężką pracę, jaką wykonuje nasz Kaziu. No taka jest prawda. No i niestety, no to jest prawdziwy pech. Kontuzja naszego prawego obrońcy Wojciechowskiego, naciągnięcie więzadeł stawu skokowego, niezdolny do gry aż do sześciu tygodni i to akurat teraz, w momencie, kiedy był w naprawdę wysokiej formie. Przecież w tym ostatnim meczu z Miedzią Legnica zanotował dwie asysty. No będzie go nam na pewno brakować. Ten sierpień w wykonaniu naszego Kaska, no co tu dużo mówić, był po prostu fenomenalny. Co prawda wszystko się to zaczęło od porażki, ale później mieliśmy już pięć wygranych ligowych z rzędu. No a tak genialne wyniki oczywiście posadziły nas na fotelu lidera. Mamy trzy punkty przewagi nad drugim G K S-em Jastrzębie, ale wciąż przypominam i podkreślam, Piast Gliwice, a więc najmocniejsza ekipa całej tej ligi, ma wciąż do rozegrania dwa zaległe spotkania i może zniwelować tą stratę do nas. To wszystko w tym odcinku, ja już serdecznie zapraszam Was na kolejny, w którym między innymi czeka nas ostatni dzień letniego okienka transferowego. Czy zatem jeszcze wzmocnimy nasz skład? Kaziu Węgrzyn zaprzecza, ale z nim to w gruncie rzeczy nigdy nic nie wiadomo.
Poza tym wystartujemy w Pucharze Polski, ale nas oczywiście najbardziej interesują rozgrywki ligowe. A jak wiadomo, ten sezon wystartowaliśmy najlepiej jak się tylko dało. Jak sądzicie, czy na koniec tego sezonu jesteśmy w stanie wywalczyć bezpośredni awans do Ekstraklasy? A może jednak zajmiemy miejsce w barażach, czy też ostatecznie ponownie przepadniemy gdzieś w tej szarzyźnie środka tabeli? Jestem bardzo ciekaw waszych opinii, piszcie w komentarzach. Na koniec jeszcze zachęcam gorąco do subskrybowania kanału, no i pozostawienia łapki w górę, jeśli tylko film się podobał. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.